Cześć i czołem. Kluski z rosołem. Dobra, wiem, wiem. Miało być humorystycznie, mogło wyjść żenująco. Ale kurde, no pacjent. Pacjent, pacjentka. Dobra. Eee, co mam o tym powiedzieć? Co mam o tym powiedzieć? No myśl, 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 co by tu powiedzieć. Nie wiem, kupiłem na złomie. Szlifierka taśmowa, jednocześnie ze szlifierką z taką od czoła. Jak to się jakoś nazwę miało, ale wyleciało mi z głowy. Eee, kupiona po dwa złote za kilogram? Nie pamiętam, po dwa albo po trzy złote. Mm, co mogę powiedzieć? No na pierwszy rzut oka widać, że to troszkę pracowało. Tutaj, tutaj nie było osłonki, mm, bo wyleciała. <laughs> Łożyska, z tego co tak wiecie, rę-, ręką zakręciłem, to nawet spoko. A, tu nawet napinacz nawet działa. No i nie ma włącznika, to tak wiecie, na pierwszy rzut oka. Ale śrubki wszystkie są. Kable poobcinane, no dobra. Ściągamy to, zobaczymy, jak się dostaniemy do silnika, co tam się z silnikiem dzieje i będziemy kombinować. O, tu nawet skalę zrobili. To mnie zaskoczyli. No, także cóż, do dzieła. Widzicie coś? Widzicie. Cyk, cyk, cyk. Raz. Dwa. Powiem wam, gumowe nóżki. Serio? Eee, trzy. I nawet szybko poszło. Cztery. Osłonka. Co my tu mamy? Widzę, że tam miedzi nie mamy w środku silnika, bo czarno. Ojej, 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 ojej. Czy to było zasilanie? To jest kondensator. I tutaj ten. Musimy rozkminić, jak ten silnik był podłączany. A niestety miernik sobie zostawiłem gdzie indziej. Ale dobra, jakby to tu ogarnąć. Dajcie chwilkę, muszę się zastanowić.
Dobra, jesteście? Jesteście. Żeby było fajnie, śmiesznie i miło, skręciłem to na, no, no wiecie, dwa kabelki razem, bo obczaiłem prawdopodobnie, który, który jest ten. Tutaj mam taki specjalny przedłużacz, o tam, <laughs> taki do włączania właśnie takich rzeczy. Więc lecimy albo korki, albo to. O! Widzieliście, jak światło zgasło? To już wiadomo, co jest grane. Zresztą po tym dymku też widać. Dobra, włączyłem sobie bezpieczniki z powrotem. Więc przynajmniej wiadomo, że trzeba to trzeba to rozebrać. Także no cóż, do dzieła. To będzie trudne? Nie, nie powinno być trudne. Tutaj widziałem, że jest jeden. Tutaj widziałem, że jest imbus akurat. Obudowa pewnie wychodzi całe to. Wyciągniemy cały silnik, cały wał. Zobaczymy, co tam się stało. Może komutator, może nie. No zobaczymy. Także cóż, do dzieła. No może to być przyklejone. Nie może być, a nie chce zejść. Patrzcie, jak goni. Gonić goni, a zejść nie chce. Hmm. Podważymy lekko. O! O! Żyjecie? Żyjecie, ja też żyję. To była taka, to była taka podkładka, to już się wygięła w drugą stronę od samego patrzenia. Dobra, mamy tak. Elegancko. Teraz druga strona. I to samo. O. Kurde. Klejone czy co? Hmm. No i dobra, nic na siłę, lekko podważyłem. Fajnie zeszło. Fajnie te Chińczyki poskładały, że śrubki to się po prostu same odkręcają. Ciekawi mnie, co tam się... O! Wykrakałem. Co tam się stało? Co tam się stało? Co tam się upaliło, spaliło, przepaliło?
Na szczęście mam majstra, który, który mi to przewinie. Kwestia tylko opłacalności, jak to zwykle bywa w tym biznesie. O kurde. Żem sobie wykrakał. Młotek. No i łajzo. Ach, co za kraj. Hmm, hmm, hmm. Muszę chyba ruszyć cztery litery po pneumatę. Hmm. Jak widzicie, chwila strachu na przecinaku. I taki efekt. Będzie trzeba śrubkę za zastąpić. Akurat ostatnia musiała. O. Dobra, zobaczmy, co my tu dalej mamy. Czyli to się ściąga. Super. Jest sam silniczek. Tu jest śrubka, czy nie ma? Jest. O! Dobra. Ta by była, ta by poszła, znaczy się. O, ta tak samo. Ta tak. O, ta nawet już poszła. Bo wiecie, z drugiej strony są nakrętki. Nie mówiłem wam. Ale w ogóle tylko zaczynam patrzeć, czy to w ogóle jest sens. O, pięknie. O. To tak samo pięknie. O, dobra, to teraz kombinerki z drugiej strony. Tak, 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 tak. Jakby to widzicie. A, jako tako. Jakby to moja córa powiedziała. Jako tako. O.
Dobra. Śrubka, podkładka, nakrętka. Pięknie. Gdzie jeszcze? Tutaj. Ciekawe, czy to się będzie dało uratować, czy nie. Zobaczymy. Sam jestem cholera ciekaw. A jak nie, to wiecie, wykorzystamy tamto całe prowadzenie. To znaczy się to. I a silniczek rozbierzemy i wróci z, z powrotem na złom, tylko w innej postaci. O, zaraz wam pokażę, co, co zauważyłem tutaj. Nie widziałem tego wcześniej, albo się nie przyjrzałem. Zobaczcie, tutaj jest obudowa górna i tu ktoś chyba był z jakimś przecinakiem czy czymś takim, bo niemożliwe, żeby tak zrobili, że tu jest, zgrywa się, licuje, a tu nagle takie odbite. Ale po co ja was trzymam? Przecież wy jesteście na stojaku. No, jeszcze? I co tu się stało? O Jezus! O matko, o jak śmierdzi spalonym. Jakby ktoś frytki spalił. To takim bardzo, bardzo starym oleju. A matko boska. Co tu się nie dzieje? Hmm, hmm, hmm. Soczyście to ktoś przegrzał. Socz... O! Soczyście. Naprawdę soczyście. Już wiem, dlaczego to było czarne. <laughs> Się wydawało, że to jest czarne, to jest tak ukopcona miedziucha. A tutaj coś się stało? Nie, tutaj się nic nie dzieje nigdy. No, łożysko jak? O, łożysko jeszcze spoko. Dobra, no to teraz co? Albo to przewinąć, albo to wyrzucić. Hmm, prosta opcja. To już się muszę na spokojnie zastanowić bez was, ale... Ale w sumie widzicie, z takiej głupotki nawet ciekawy odcinek powstanie. A teraz mamy rozkminę, albo to wykorzystać, w sensie zrobić jeszcze osłonkę. No włącznik to nie jest problem, to włączniki mam. Albo zrobić osłonkę i korzystać z tego, albo... Albo właśnie to przełożyć do jakiegoś innej, może szlifiereczki. Hmm.
Muszę się zastanowić, dajcie mi chwilę, bo są, wszystkiego są plusy i minusy. Dobra, dajcie mi chwilkę, zaraz się włączę.